Cześć kochani, witam się z Wami bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Słuchajcie, troszkę mnie tutaj nie było, ale przychodzę do Was dzisiaj z kalendarzami adwentowymi. Jest to pierwszy odcinek, w ogóle pierwszy odcinek na tym kanale, w którym będziemy otwierać kalendarze adwentowe. Jeszcze nie ma września, tak, jeszcze nie ma września, ponieważ dzisiaj jest 31 sierpnia i jutro jest 1 wrzesień. Teoretycznie powinno być jutro rozpoczęcie roku, ale w tym roku, słuchajcie, wszystkie dzieciaki mają po prostu, no, super przedłużenie wakacji, ponieważ rozpoczęcie roku jest 4. Tak więc my zaczynamy tą serię 31 jeszcze przed wrześniem. Mam tutaj trzy kalendarze adwentowe, ale zanim do nich przejdziemy, to muszę troszeczkę się wytłumaczyć, ponieważ trochę mnie tutaj nie było. Wrzucałam jakieś filmy, ale były to bardzo pojedyncze filmy, po prostu jakoś tak czasowo się to wszystko zgrało i przeprowadzka, i praca, i budowa, że naprawdę mnie tutaj nie było, ale słuchajcie, za to byłam aktywna na Instagramie, tak więc jeżeli jeszcze nie obserwujecie mnie na Instagramie, to wpadajcie. Podlinkuję Wam tutaj mój Instagram. Tam jestem częściej, tam z Wami rozmawiam, zadajecie mi różnego rodzaju pytania, czasami wrzucam Wam jakieś ankiety, tak więc tam możecie być ze mną na bieżąco. I tam, słuchajcie, też będą pojawiały się informacje odnośnie kolejnych filmów dotyczących kalendarzy adwentowych. Tak więc jeżeli jesteście fanami, chcecie tutaj ruszyć z tą serią i być tak naprawdę na bieżąco i otwierać razem ze mną te kalendarze, to wpadajcie na Instagrama, tutaj wrzucam Wam link i tam będą pojawiały się linki do filmów na bieżąco. Tak samo możecie wpadać na TikToka i tutaj też będą takie króciutkie, można powiedzieć, spoilery z kalendarzy adwentowych. Ale dobra, słuchajcie, nie przedłużamy i bierzemy się do otwierania. Mamy tutaj trzy kalendarze. Pierwszy jest taki, drugi mamy z Psim Patrolem, to jest oczywiście Disneya. No i tutaj mamy Frozen, tak? Więc słuchajcie, są to kalendarze adwentowe z Action. Dzisiaj byłam w Action totalnym przypadkiem, ponieważ tak celowałam, że te kalendarze adwentowe będą dostępne dopiero od września. No i słuchajcie, pojechałam tak naprawdę do Action po butlę z helem, ponieważ będziemy tu robili integrację dla pracowników. I patrzę, a tutaj są kalendarze adwentowe, tak? Więc pierwsze w tym roku takie się trafiły. No muszę przyznać, że z... A, dobra, to sobie otwórzmy. Już chciałam powiedzieć z czym. Słuchajcie, zacznijmy może od tego na sam początek, tak więc otwórzmy sobie ten kalendarz. Zacznę od tego, że ten kalendarz kosztował coś około 24 zł, tak więc cena była całkiem przyzwoita. No ale zobaczymy, co tu w środku się znalazło. Słuchajcie, jest to bardzo fajny kalendarz, tak naprawdę no, dla dzieciaków, tak, dla młodzieży szkolnej, szczególnie przed rokiem szkolnym, więc fajnie, że go, słuchajcie, wypuścili. Jest w takim pudełeczku, słuchajcie, papierowym. Pudełeczko jest dosyć takie, słuchajcie, jakby to powiedzieć, takie, Trochę matowe, można tak powiedzieć. Ale dobra, nie przedłużajmy, biorę sobie coś do otwierania. I idziemy sobie do pierwszego okienka. Słuchajcie, gdzie mamy numerek 1? Numerek 1 jest tutaj. Tak więc otwieramy sobie numerek 1. Wyciągamy. I słuchajcie, co tutaj mamy. A, czekajcie. Mały, fajny, kolorowy zakreślacz pomarańczowy. Tak więc, no, spoko sprawa. Malutki, ale już słuchajcie, z akcentem świątecznym. Tak więc to była jedynka. Przejdźmy sobie szybciutko do dwójki. Gdzie my tutaj mamy dwójkę? Dwójka, dwójka, dwójka. Słuchajcie, nie można. Jest dwójka. Dwójka jest tutaj, tak więc otwieramy sobie dwójkę. I pod dwójką, słuchajcie, mamy karteczki. Pod dwójką, słuchajcie, mamy karteczki. Taki malutki notesik. No, powiem szczerze, no nic szczególnego. No ale dla dzieciaków, no taki kalendarz myślę, że jest spoko. Tak więc taki malutki notesik z Disneya. Dalej przechodzimy sobie okienko numer 3. Okienko numer 3. I co my tu mamy? Kolejny flamaster. Kolejny flamaster, tym razem w kolorze, słuchajcie, takim morskim, ale zobaczmy. Taki zielony flamaster, tak więc to było pod trójką. No i słuchajcie, idziemy sobie dalej. Kolejne okienko, czwóreczka. Pod czwórką kolejny do kolekcji czerwony, również miniatura. Idziemy dalej, piąteczka. Gdzie mamy tutaj piąteczkę? Piąteczka jest tu. Oho. I słuchajcie, pod piątką nie ma nic. Piątka jest pusta. Tak więc pod piątym okienkiem nie mamy nic, ale nie przejmujmy się, idźmy dalej. Szóste okienko. Co jest pod szóstką? No, pod szóstką na szczęście już coś jest. Słuchajcie, gumka. Gumka z akcentem świątecznym do piórnika, bardzo spoko. Dobra, siódemka. Gdzie jest siódemka? Siódemka, mamy coś podłużnego. Mamy coś podłużnego pod siódemką. Pod siódemką mamy długopis? Długopis. Długopis z myszką Miki czerwony, taki świąteczny. Tak więc to było pod siódemką. No i ósemka. Przejdźmy sobie do ósemki.
Pod ósemką, słuchajcie, mamy ołówek. Ołówek z myszką Miki. Zielony, tak więc myślę, że też fajnie. I może ten ołówek nam posłuży do otwierania, ponieważ będzie nim na pewno lepiej. Ósemka. Dziewiątka. Gdzie my tutaj mamy, słuchajcie, dziewiątkę? Dziewiątka jest tu na środku, tak więc zobaczmy, co jest pod dziewiątką. Pod dziewiątką, moi drodzy, mamy naklejki. Mamy naklejki tutaj Disneya, mogą być na przykład na jakieś zeszyty czy na cokolwiek. Więc mamy takie miniaturowe naklejki albo, słuchajcie, może do tego bloczku. Tak więc to jest pod dziewiątką.